Archeologia biblijna. Sadzawki Jerozolimy. Woda to jeden z żywiołów i podstawowy składnik świata. Nazywana jest odwieczną, bezkresną i życiodajną, postrzegana jako siła dobroczynna, ale też niszczycielska. Czysta i spokojna symbolizuje życie, płodność i czystość. W wielu światowych religiach, między innymi w judaizmie, chrześcijaństwie, islamie, hinduizmie i buddyzmie, jest znakiem duchowego oczyszczenia i odnowy. Taki sens mają kąpiele w wodach Gangesu czy rytualne obmywanie dłoni i stóp. Źródłom, rzekom, jeziorom i innym akwenom wodnym przypisuje się charakter sakralny, w tym cudowne uzdrowienia. W tradycji judeo-chrześcijańskiej woda staje się wyrazem łaski Bożej i zbawienia. Pokazuje też, że dla Boga nie ma niczego niemożliwego. Woda wypłynęła z pustynnej skały, gdy przywódca Izraelitów Mojżesz uderzył w nią podczas ucieczki ludu wybranego z Egiptu. Przed uciekającymi rozstąpiły się wody Morza Czerwonego lub Morza Trzcin. Wzburzone fale pochłonęły egipską armię, która ruszyła w pościg za Izraelitami. Sam Mojżesz został po raz pierwszy cudownie ocalony z wód Nilu jeszcze w okresie niemowlęcym, a jego imię oznaczało właśnie uratowany z wody. Na terenie Jerozolimy znajduje się jedyne źródło wody pitnej nazwane z języka hebrajskiego Gichon, czyli wytryskający. Nazwa arabska brzmi Ain Umm al-Daraj, źródło stopni, a chrześcijańska Ain Sittim Mariam, źródło Maryi. W starożytności źródło Gichon było w stanie zaopatrywać w wodę pitną około dwa i pół tysiąca mieszkańców. W Biblii nazwa Gichon pojawia się na określenie dwóch miejsc. W Księdze Rodzaju jest tak nazwana jedna z czterech rzek wypływających z ogrodu Eden. Natomiast za drugim razem w ten sposób określa się ujęcie wody miasta Dawidowego. Gichon odgrywał ważną rolę w kultach i rytach celebrowanych w Jerozolimie, między innymi podczas obrzędu namaszczenia Salomona na króla, które odbyło się przy tym źródle. Ponieważ źródło leżało początkowo poza murami miasta, starożytni mieszkańcy wykuli podziemny kanał dopływowy, aby móc korzystać z niego w sytuacji oblężenia.
W wieku ósmym przed naszą erą król Ezechiasz nakazał poprowadzić go z Gichonu, ponieważ spodziewano się najazdu wojsk asyryjskiego króla Sennacheryba. Podczas prac remontowych w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym odnaleziono przypadkiem hebrajską inskrypcję z czasów tej budowy. W ciągu wieków powstały w sumie cztery takie tunele. Izraelici gromadzili także wodę w specjalnych cysternach i sadzawkach na terenie miasta. Takich zbiorników było wiele. Sadzawka górna, dolna, sadzawka Izraela, Struthion, sadzawka Ezechiasza, sadzawka wężowa, Salomona, Siloe oraz Owcza czy Betesda. Sadzawka Siloe miała duże znaczenie obrzędowe. Stąd czerpano wodę podczas święta namiotów. Służyła do obmyć rytualnych dla pielgrzymów udających się do świątyni jerozolimskiej. Mogła więc pełnić rolę mykwy. Zbiornik, będący celem dla starożytnych żydowskich wędrowców, był według Ewangelii świętego Jana miejscem, w którym Jezus przywrócił wzrok ślepcowi. Na początku dwudziestego pierwszego wieku archeologom udało się ustalić miejsce położenia sadzawki. Wiadomo, że w miejscu, w którym położony jest biblijny zbiornik wodny, istniały wcześniejsze konstrukcje. Jedną z nich zburzono w roku pięćset osiemdziesiątym szóstym przed naszą erą podczas najazdu babilońskiego króla Nabuchodonozora. Zbiornik funkcjonujący w czasach Chrystusa został prawdopodobnie zbudowany w pierwszym wieku przed naszą erą, o czym świadczą odnalezione w stopniach pobliskich schodów monety. Siloe dotrwało do lat siedemdziesiątych pierwszego wieku naszej ery i zostało zniszczone przez wojska rzymskiego imperatora Tytusa. Sadzawka miała prawdopodobnie kształt trapezu o obwodzie około dwustu metrów. Z trzech stron prowadziły do niej rzędy schodów. Sadzawka Betesda, zwana sadzawką owczą, znajduje się obecnie w muzułmańskiej części Starej Jerozolimy. W czasach Chrystusa było to miejsce cudownych uzdrowień. Sadzawkę z czasów biblijnych opisuje Ewangelia świętego Jana. Jej nazwa oznacza Dom Miłosierdzia. Uważano, że od czasu do czasu woda porusza się za pomocą ręki anielskiej, a jej kołysanie ma moc leczniczą.
Chorzy wchodzili w jej nurt z nadzieją na odzyskanie sił. Być może w wodzie uwalniały się gazy o właściwościach terapeutycznych. Gaz gromadzony w zbiorniku wypychał wodę, tak jak źródła ropy naftowej wyrzucają swoją zawartość. Miejsce, które odpowiadało temu opisowi, odkryto dopiero w dziewiętnastym wieku. Zbiornik wody miał kształt rozległego czworoboku o głębokości około ośmiu metrów. W czasach Nowego Testamentu były to dwa baseny przedzielone murem o grubości sześć i pół metra i głębokości trzynaście i pół metra. Basen od strony północnej miał rozmiary pięćdziesiąt trzy na czterdzieści metrów, natomiast od strony południowej czterdzieści siedem na pięćdziesiąt dwa metry i przeznaczony był głównie do czynności rytualnych. Baseny otoczone były rozległymi krużgankami, w których przeważnie przebywali chorzy. W takich krużgankach Jezus spotkał w szabat chorego, czekającego na cudowne uzdrowienie wodą i zwrócił się do niego słowami: Wstań, weź swoje nosze i chodź. W piątym wieku na tym miejscu zbudowano bizantyjski kościół paralityka o trzech nawach. Środkowa opierała się na piątym portyku sadzawki, południowa zawieszona była nad sadzawką, a północna na znajdujących się przy niej zabudowaniach. Po zburzeniu kościoła na początku jedenastego wieku odbudowali go w znacznie skromniejszej postaci krzyżowcy. Dobudowali również oratorium, z którego można było schodzić bezpośrednio do sadzawki.